Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was mega serdecznie w kolejnej odsłonie Rollercoastera. Dzisiaj postaram się uporać ze scenariuszem ostatnim z podstawki. Jest to, jak widzicie, scenariusz w nazwie Wyspiarski Raj i pozwolę sobie, jako że to jest ostatni scenariusz, przeczytać właśnie, czego tutaj ode mnie oni oczekują i w ogóle jaki jest opisik. Udało ci się pokonać daleką drogę, przed tobą ostateczne wyzwanie, ulepszyć sam raj. Spróbuj zwabić do swojego parku jak najwięcej mieszkańców wyspy. To trudne wyzwanie, ale gra jest warta świeczki. Dobra, troszeczkę przeinaczyłem, no ale wiadomo, o co chodzi. No faktycznie, tak sobie przed sekundką zobaczyłem, no to ta wyspa, no właśnie, bo to jest w ogóle wyspa, no sam scenariusz nazywa się Wyspiarski Raj, e, no nie będzie zbyt łatwym polem do popisów, bo tutaj naprawdę e, jest mało miejsca i myślę, że troszeczkę się e, na głowie, jak tutaj ładnie zrobić, no ale dobra, pozostajmy może przy tej, jeszcze przy tym oknie, bo tutaj mamy oczywiście cele, czyli na asystenta ocena parku musi wynieść sześćset, gości w parku musi być dwieście, to powinno dać radę zrobić bez większych problemów. Na menedżera gości w parku musi być czterysta pięćdziesiąt, musimy spłacić pożyczkę, której mamy osiem tysięcy. No dobra, da radę chyba. O, tutaj fajnie można opłaty za wstęp wprowadzać, byle w ogóle był ktoś, kto do mnie wpadnie tutaj, no ale okej, mam nadzieję, że takie osoby będą. Na potentata muszę mieć tych gości, gości siedmiuset, minimalnie e, dwie kolejki muszę mieć i te kolejki muszą mieć minimalne emocje siedem. No to myślę, że też jest w miarę okej. Tutaj widzicie, już też jest jakaś kolejeczka, ale co to dokładnie jest? Myślę, że to może nie spełniać jakby tych wymogów. E, zaraz się dowiemy. A ostatnim oczywiście tutaj jakby celem jest przyprowadzenie i zadowolenie V I P a. Dobra. Tak więc bierzemy się już do roboty, bo naprawdę jest co robić. To jest ostatni scenariusz. E, dosyć trudny, ja sobie przypominam go, jak on tutaj w ogóle wygląda. No emocji to tutaj nam nie wystarczy niestety, więc będziemy musieli troszeczkę się narobić. E, pamiętam, że on mi właśnie dużo kłopotów przysparzał. Że tutaj nieźle kombinowałem, postaram się, żeby teraz to elegancko tutaj wyszło. E, jak widzicie, możemy też korzystać z tego wodnego obszaru, nie, musi, nie możemy także poza lądem budować całkiem sporo. Znaczy wiadomo, w większości scenariuszy, w których pojawia się jakaś tam woda, no to jednak jakieś skrawki można dać, ale tutaj naprawdę ten teren myślę, że będzie e, przydatny, będziemy mogli go wykorzystać e, konkretnie, bo tutaj myślę, że jakiś rollercoaster jakby wcisnąć, to byłaby naprawdę dobra sprawa tutaj na tym terenie, który widzicie. Okej, dobra, zatem zerknijmy sobie jeszcze tutaj, kogo mamy zatrudnionego w ogóle. No nikogo. Um, w sumie to na razie gości w ogóle nie mamy, widzicie. W sumie jest to o tyle prosta sprawa, że w tej chwili dali nam mm, tylko tak naprawdę miejsce do budowy i jakąś tam jedną alejkę, powiedzmy jedne schody do jednej atrakcji. To jest poniekąd plus moim zdaniem.
Możemy wszystko według własnej wizji jakoś tutaj zrobić, no ale jednak tych dozorców już dwóch dam, jeden mechanik też się nam na start przyda. No i okej, tak sobie będziemy funkcjonować. E, dobra, dobra, dobra. Jeszcze atrakcje. No atrakcja oczywiście jest tylko jedna. A to jest ta atrakcja, którą już oglądaliście. Jeśli chodzi o sklepiki, no to tego nie ma. Dobra. Także ja bym zaczął od jakichś mniejszych atrakcji mimo wszystko. Kurde, czego nie postawiłem? A nie, wszystko jest ok, dobra. A w każdym razie zacząłbym od jakichś mniejszych atrakcji. Co tutaj w ogóle mamy? Twister Phoenix. Kurczę, no tego nie kojarzę. Przyznam się szczerze, że no tak, widzieliście, no od jakiegoś tam czasu nie było odcinków, no ale nie kojarzę tej atrakcji zbytnio. Nie wiem, czy się pojawiała ostatnio, no ale damy ją. Tylko jakoś tak fajnie to roz-, rozmieśćmy, bo tego miejsca, ojej, tego miejsca mimo wszystko jest, jest, y, dosyć mało. Tak jak mówiłem, tutaj gdzieś jakiś rollercoaster by się przydał. A to gdzieś może tutaj wciśniemy bardziej na lewo. Także przedłużymy sobie tę ścieżkę. O, postawię oczywiście tę atrakcję, no i już puścimy grę. Zobaczymy, jak z tymi gośćmi faktycznie będzie. Czy nie będzie to problemem jakimś większym. A właśnie zgromadzenie ich w jakiejś w miarę konkretnej ilości. Dobra. A, gadam, gadam, a atrakcje nie powstają. Wypadałoby, żeby jednak powstały. Hmm, możemy to dać troszkę wyżej, no trochę stracę na tym. O, finansowo troszeczkę stracimy. Ale jakby nie patrzeć, wyjdziemy chyba dobrze. Dobra, czy to nie jest za wysoko teraz? Chyba nie, chyba nie, chyba damy radę sobie z tym. Może i nie. Dobra, pokombinujemy, pokombinujemy. E, tutaj mogę sobie powiedzmy to miejsce z... Ojej. Tutaj powiedzmy to miejsce mogę zmarnować, bo no nie chcę wchodzić gdzieś tutaj w to morze. No ale za dużo, tak mówiłem, nie chcę tego też brać. Tutaj powinno to dobrze wyjść. Um, też widzicie, na zboczu tej góry zbudowałem to. Powinno być ok z miejscem. Tutaj wciśniemy jakieś sklepiki jeszcze, zobaczycie sami, jak to wyjdzie. Dobra, ja puszczam grę. Aha, no i oczywiście pożyczkę oddam, żeby odsetki nam nie leciały, chociaż akurat na tej mapie nie są zbyt wysokie. osiem przecinek dziewięć procent rocznie to nie jest dużo. E, pamiętam, że były naprawdę mm, czasem straszne te odsetki. Zobaczymy, czy to jakaś kampania nie będzie nam potrzebna. Póki co nie mamy żadnych gości. To jest, widzicie, jakaś w ogóle wyspa, nie wiem, bezludna. No w sumie teraz tutaj mam tych, powiedzmy, trzech, trzech ziomków, mm, tych, tych, tego mechanika i dwóch dozorców. No ale ogólnie widzicie, tutaj jest jakiś tam port turystyczny, powiedzmy się tak można nazwać. To też tutaj łodzi zbytnio nie widać, no ale pewnie coś takiego to jest. No i właśnie tych gości może tutaj w dość... Ci goście mogą przybywać w dość wolnym tempie. Mam nadzieję, że jednak będzie ono chociaż w miarę satysfakcjonujące, że dojedziemy. No już jest dwudziestu. Szaleństwo. Nie no, dawno nie rozkręcałem chyba parku od, od zera praktycznie. Mm, takiego czegoś dawno nie mieliśmy. Najpierw zajmiemy się oczywiście dostosowaniem ceny. Ojej, oj. No tutaj nie chcą za dużo chyba.
A, wydawać nasi goście, kurde. No to na tym nie zarobimy, no ale to jest mała atrakcja, bardziej właśnie mi chodziło o, o to ściągnięcie ludzi do parku. Dobra. Tu też, kurde, szaleństwa nie ma, co tutaj się dzieje? No bo tutaj jest długa ta, ta trasa w ogóle i, i oni zanim tutaj dojdą, to w ogóle to też troszeczkę minie. Aha. No tak nie bardzo rozumiem, bo chyba nikt tutaj nie chce przyjść, no ale okej. Mam nadzieję, że jednak ktoś tutaj podejdzie sobie. Mm, czy ktoś tutaj o tym myśli? Chyba nie, dobra. Bo pieniążki widzicie... Kurczę, Escape tutaj nie działa tak. Ale pieniążki widzicie, no cały czas nam niestety spadają. I to mi się niezbyt podoba. No bo wiadomo, że utrzymanie takiej atrakcji kosztuje. I teraz pytanie, czy w ogóle ta atrakcja w takim razie ma sens jakiś większy. A, bo, bo coś widzę, że nie chcą ludzie z niej korzystać. Jakbym dał kampanię. Hmm. Dobra, słuchajcie. A, spróbujemy zrobić jakąś kampanię. Możemy coś takiego dać. Kupony, dobra. To nam zwiększy na start już też liczbę gości oczywiście. Niech to będzie takie coś. To prosto do raju. Dobra, no to nie jest droga sprawa, możemy się w tę kampanię zabawić. O, ale widzę, że jednak jacyś goście są, ale tę kampanię też damy, tylko co oni chcą tutaj? Wygląda na zbyt intensywne, no dziwna sprawa, no ale okej. E, już gości mamy czterdziestu siedmiu, jak tutaj to się sprawuje? No z jedną atrakcją tak też słabo trochę. No ci z kolei chcą czegoś bardziej emocjonującego, no ja nie rozumiem, ale okej. Dobra, e, tutaj oczywiście będziemy musieli odkryć, okej. To jest, to jest też coś nowego. Aż tak tutaj nie, mia-, nie było z tym problemów. W takim razie a, badanie wszystkiego innego na razie odrzucamy. Niech się pojawiają nam właśnie te sklepy udogodnienia, no to jest jednak niezbędna sprawa. Na tym zawsze jakieś grosze można zarobić. Zawsze to tam mm, jakąś, jakieś zadowolenie powoduje u ludzi, no. Nikt nie chce mieć e, spragnionych gości, bo wiadomo, że oni niezbyt chętnie wtedy korzystają z atrakcji. Dobra, to jest wyłączone, czy co? Nie, no jest włączone, ja nie rozumiem. Aha, zepsute. O, w takim razie, no nie wiem, co ten mechanik robi i czemu to się psuło mi tutaj. Kurczę. Hmm. Może ten cwaniak nie wie, jak tam dojść po prostu. Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Może mi tak dali takie utrudnienie na, na starcie, kurde. No. Ale Sherlock naprawdę z tego mechanika już tutaj wydaje mi się, że chodził, ale no... Oczywiście, jasne, lepiej przynosić tej straty pracodawcy. Okej, mamy już elegancko, teraz chyba działa. Tak jest. W tej chwili już powinien ktoś tutaj wpaść, chyba że ceny są zbyt wysokie, bo mm, nie wiem, czy zauważyliście, no ale tutaj ta cena dosyć, dosyć konkretna była. pięć i pół, no to nie jest tak mało. Hmm.
Nie wiem, co im tutaj wygląda na zbyt intensywne, no ale można na przykład zmniejszyć ten łańcuch, prędkość łańcucha wciągarki. To też myślę inaczej będzie działało wtedy, chociaż czy ja wiem, czy akurat na to to wpłynie? Nie wiem, dobra. Nieważne. Na razie to przynosi straty i to mnie trochę wkurza i to duże straty, jakby nie patrzeć. Dobra, słuchajcie, ja to usunę. Podejrzewam, że tutaj oni chcieli, żebym w ogóle się z tym bawił. Ale skoro to przynosi nam straty i za dużo byłoby chyba problemów z bawieniem się z tym, no to po prostu to usunę. Zaczniemy sobie z czymś innym. Naprawdę mam też tańsze atrakcje w utrzymaniu, e, które jednak też po- mogą nam pozwolić zebrać dosyć konkretne ilości gości. Dobra, tutaj oczywiście nie zrobiłem jednej rzeczy. Nie ustawiłem, żeby było pełne obciążenie. Tutaj to też damy. E, póki co wiadomo, tych kolejek tutaj zbytnio nie ma. A co nam odkryli? E, no właśnie, no właśnie, nic nam nie odkryli. Mm, a goście są spragnieni. No to zaraz chyba już coś powinno być. Dobra. Pieniążki są, oczywiście sprzedałem tę kolejkę. Nareszcie, e, no, no oczywiście, a jak, jak zapotrzebowanie było, to nikt tutaj nie chodził, a teraz wszyscy, nie? Tak, tak zwykle jest. Dobra, jakieś inne kolejeczki. No mamy tutaj drewnianą kolejkę, to jest samo w sobie tanie, ale czy tutaj możemy uzyskać taki wskaźnik emocji? Może być ciężko, no dać się da, ale, ale czy za jakieś dosyć małe pieniądze? Chyba nie, chyba nie, z tego co widzę. Ja bym skorzystał jednak z gotowych projektów. Dobra, jak to wygląda? No to są za drogie rzeczy. Też tak na styk to by, to by wystarczyło nam chyba. No ale dobra. A póki co jeszcze coś innego może tutaj zbuduję. Trampolina, to jest e, łagodna przejażdżka. No dobra, możemy sprawdzić. Możemy sprawdzić, czy nasi goście z czegoś takiego by chcieli korzystać, bo niektórzy tam narzekali, że o, że właśnie są zbyt intensywne te przejażdżki. Niektórzy mówili, że nie, a więc, więc sprawdzimy, e, jak faktycznie z tym jest. Dobra, kurde, nie rozumiem tego. To tutaj po prostu chyba bym musiał usunąć tę ścieżkę, bo ten mechanik mi łazi po całym parku, nie wiem po co. Więc usuniemy pięknie, dobra. Przy okazji można też zarobić, to jest dobra sprawa. Zawsze na takich pierdołach można parę groszy, o parę groszy się wzbogacić. Dobra, wywaliłem ich gdzieś do lasu. Gincie po prostu. Nie chcecie korzystać z moich atrakcji, no to teraz macie problem. Okej, dobra, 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 dobra. Chwilę to trwa niestety. Zadowolenie jest małe, bo, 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 bo nie mamy czasu przejazdów tak naprawdę. Tutaj nie ma, nie ma atrakcji. Także no to tak musi wyglądać. Dozorcy mi odchodzą. No w sumie dla nich tutaj póki co nie ma roboty, przynajmniej nie, nie widzę takowej. No okej. Tutaj myślę, że nie będziemy wchodzili w ogóle pod tę górę, no to, to fajnie wygląda, ale za dużo chyba zabawy z tym by było, tak mi się wydaje przynajmniej. A zatem sobie pobudujemy coś wzdłuż tej plaży, tak myślę, że byłoby <laughs> najłatwiej nawet. Co to jest? Nie wiem, od czego to jest, nieważne. W każdym razie mamy teraz tutaj atrakcję do dokończenia, to też zrobimy.
Um, może coś takiego. Nie, dobra, zrobimy normalnie. Nie będziemy tutaj się za bardzo bawili z tym. Puścimy coś takiego. Kurczę. Dobra. Kurde, co ja z tym mam dzisiaj? No nie, działa, dobra, <laughs> okej. Wydawało mi się, że po prostu nie jest to połączone, no wiecie, jakby to wyglądało, a, no nawet nie, wygl- nie tyle co wyglądało, ale po prostu no ludzie by z tego nie mogli korzystać, to byłoby raczej słabe. Dobra. Kurde, się bawię tutaj z tym. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Jak teraz jest? Jest dobrze, jest pięknie. No ludzi tutaj zbytnio nie mam. Trudno. Póki co postaram się rozkręcić powolutku, to w sumie no mógłbym pograć na pauzie, no ale po co? Z jakiegoś tam ekonomicznego punktu widzenia byłoby to na pewno lepsze, no ale można i tak. Widzę, że ludzie chcą z tego korzystać, naprawdę. No tłumów nie ma. Ciężko, żeby e, dla takiej atrakcji przychodziły tłumy. No ale mimo wszystko ktoś tutaj jest. Dobra, bo widzę, że faktycznie no z tymi gośćmi jest problem, żeby ich sprowadzić. Troszeczkę mi to pewnie zajmie. A troszeczkę będziemy musieli sobie poczekać. Ja bym od razu szedł w te kolejki. No mamy jedenaście tysięcy. Rozejrzyjmy się jeszcze po jakichś gotowych projektach. Myślę, że coś tutaj powinniśmy znaleźć. Giga kolejka, no ale to wiadomo, to jest giga kolejka. To jest bardzo droga sprawa, ale mam tutaj takie kolejeczki, widzę. Um, na przykład ten projekt. Jakby go tutaj wcisnąć gdzieś, to byłoby no świetnie po prostu. Tylko coś czuję, że się nie da tego wcisnąć. Obrócimy. Obrócimy, no słabo, słabo, słabo to wygląda. Znowu przez cały park by musieli chodzić, to, to nie jest też dobre. Chociaż, chociaż, chociaż. Za dużo, za dużo. Tyle nie mam. No mógłbym w sumie też na pożyczce pojechać kawałek. Hmm. Tylko teraz to jest pytanie, czy ich to faktycznie zainteresuje. Um, niby mamy kolejkę jako oczywiście mm, jeden z celów, no ale co z tego? Ja bym chciał, żeby to jednak też jakieś zyski mi przynosiło. O, badajmy jeszcze resztę. No wiecie, że tutaj ten start też jest istotny. Chcę jednak, żeby wszystko tutaj dobrze wychodziło. No tutaj taki, takich emocji nie będzie. Nie, no jest grzybnia, okej. To, to myślę, że z tym ze spokojem możemy zaryzykować. To jest też, myślę, bardzo fajne mm, z tym, z tymi dzikimi myszami, czy jak tutaj to się zwało, że to zajmuje naprawdę mało miejsca. Kolejka dzika mysz zajmuje mało miejsca i <laughs> bardzo mało kosztuje. No przy czym naprawdę niektóre rzeczy tutaj łatwo, bardzo łatwo spełnić. Nie, nie trzeba za bardzo też a, fantazjować. E, wszędzie, też tworzenie mm, własnych mm, torów też jest, myślę, bardzo, bardzo proste, bo Bo w sumie to, widzicie, ta skrętliwość jest dosyć ym, łatwa. To da się naprawdę w sposób taki, <clears throat> no w zasadzie bezkolizyjny zawsze zrobić. Można zrobić taki skręcik bardzo ostry, z tym nie ma problemów przy innych kolejkach, no niestety to są często jakieś tam dziwne zakrętasy tutaj. No naprawdę, jeśli chodzi o to, problemu żadnego nie ma. Dobra. A jak tutaj przejść? Jak tu przejść? Dobra, mamy to. Pięknie. Czyli jest fantastycznie doprowadzone. Teraz tylko jeszcze... O. Ajajaj, to nie to miało być. Dobra. Dobra, to damy odtąd. To nie jest jakaś ważna sprawa. Aż tak długa chyba ona nie będzie musiała być, widzicie, no za dużo tutaj fanów nie mam. Aj. Za dużo tutaj ludzi nie mam w tym parku póki co. O. Czyli tak sobie to poprowadziliśmy. No i można chyba wystartować. Jedynie oczywiście, o, jest pełne obciążenie, jest, maksymalna, mm, ta prędkość też jest. Teraz tylko dobrą cenę ustalimy i będzie chyba zacnie. No, pieniążki nam się coś skurczyły, no ale co zrobić? Może minimalnie opłaty za wstęp zmniejszymy. Może wtedy to lepiej będzie szło, bo póki co trzydziestu pięciu mamy, no już trzydziestu siedmiu gości. No i czekam na więcej, bo jednak no, na tym to nie zarobimy, na tym no nie spełnimy też celów. Ocena parku utrzymana, spoko, no ale gości w parku no musimy mieć dwieście, czyli no troszeczkę ich musi tutaj być. Dobra. Fajnie, że udało się właśnie... Kurde, bo teraz to faktycznie mechanika nie mam, to się nie mogę dziwić. Na pewno mi podchodzili wszyscy, no nie rozumiem. Tutaj będę musiał chyba faktycznie ich tam powysyłać na jakieś szkolenia i tak dalej, bo mi się no chyba pluli non-stop. Jeśli chodzi o tych dozorców, to właśnie muszę też e, pilnować, żeby, żeby właśnie ten teren nie był za duży, żeby oni się tutaj nie nachodzili, bo tak to będę musiał ich naprawdę sporo um, tutaj zatrudnić. No, tego nie chcę, tego nie chcę, to też są, to też są dosyć spore koszta. Dobra. No ale ładnie, wzrasta mi od tej kolejki, widzę tutaj, no naprawdę sporo, o sporo wzrasta mi liczba gości, wiadomo, tutaj nie ma szału, no ten początek dosyć wolny, akurat w tym scenariuszu miałem, jak widzieliście, ale już chyba wychodzimy powoli, no na ten tor, na którym powinniśmy być. Dobra. No tutaj pieniążki będą, tu pieniążki będą, nie mogę narzekać. Ładnie, jeszcze coś tutaj by wypadało postawić u wyjścia. Sprawdźmy, ile tutaj naprodukowali. Jabłka w tofi, no dużo tych napojów. Dobra, napoje, to się tutaj znajdzie też. Jasne.
Co mówię, no takie pierdółki niby, ale zawsze ktoś z tego skorzysta, zawsze coś można na tym zarobić. Dobra, mm, jeszcze oczywiście te jabłka w tofi. No mogliby jakieś konkrety dać, jakieś hamburgery albo coś, no nie wiem, nie wiem. Czemu tego nie ma? Mm, jak widzicie, różne, różne, naprawdę nam dają do każdego scenariusza co innego właściwie, różne nam dają te atrakcje, sklepy, udogodnienia. No to też jest ciekawe. Mm, na pewno lepiej w każdym scenariuszu mieć co innego. A zaraz dojedziemy do tych dwustu, także pięknie, przynajmniej tego asystenta zrobimy. No początek trochę, trochę nie wyszedł. Mogę na samym, o, już od początku mogę tę kolejkę usunąć. Pamiętam, że kiedyś zrobiłem to samo, nie wiem dlaczego. Mówię oczywiście o tym mm, prosto do raju, czy jak tam się nazywało, o tej kolejce, która się owijała wokół tych wzgórzy. A kiedyś pamiętam, że też to usunąłem i właśnie było ok. Nie wiem dlaczego tam w sumie ludzie z tego nie chcieli korzystać za bardzo. I wtedy, i teraz. Nie wiem, nie wiem. No chyba już jest dobrze, mamy pieniądze. Zaraz będzie asystent. Tak jest, już go mamy, więc teraz spróbujemy się wykazać jako menedżer. Mała sumka pieniędzy, no, no tysiąc zawsze coś, no ale no, szału nie ma, nie, nie oszukujmy się. No a teraz gości już mamy ciut więcej, zatem sobie też postawię coś jeszcze z tymi napojami. No tutaj chyba też tego nie mieliśmy, jakieś kroktajle tropikalne. Dobra. Wrócimy i bam. Dobra, jest pięknie. Mamy to, troszeczkę możemy też ceny zwiększyć, no co tutaj, zaszaleję, zaszaleję. Nigdy prawie, powiem wam szczerze, tego nie robię. Mm, jakoś mi szkoda nawet czasu na to i, i szkoda mi aj, energii i w ogóle, no nie chcę jakoś poświęcać na to uwagi. E, wolę się zająć innymi rzeczami, no ale minimalnie chyba opłaca się zawsze jednak zwiększyć. No chyba że faktycznie ci goście są jacyś wybredni, no i, i, i to jest dla nich wielka różnica, ile będą płacić. No ale elegancko, elegancko, goście w parku nam tutaj rośnie, rośnie ich ilość, już e, mamy ich dwustu pięćdziesięciu prawie. To chyba ten scenariusz nie będzie aż tak trudny, jak mi się wydawało, że będzie, chociaż z tymi gośćmi może być problem. Kurde, coś czuję, że przez kolejny odcinek będę tych gości ciągle gdzieś tam dopychał do tego parku. No ale dobra, trzeba się rozwijać w sumie. Mm, trzeba jeszcze coś dobudować, bo no goście w nieskończoność nam rosnąć nie będą, już właściwie nam nie rośnie ich ilość. Ym, więc, więc, więc po prostu przedłużymy tę alejkę. Ja bym wolał mieć, mówię, wszystko gdzieś tutaj przy jednej alejce. Nie mieć żadnych większych problemów później z tym, że, że ludzie, że dozorcy muszą gdzieś latać, że goście w sumie też muszą gdzieś latać. Wszystko chyba lepiej mieć jednak w pobliżu siebie. Dobra, bo tu <laughs> wszystko też... No dziwnie, dziwnie, nierówno, nierówna ta plaża strasznie.
W sumie mogłem ją podrównać, no ale to są duże koszta, ale moim zdaniem dobrze, że coś takiego istnieje. E, można sobie troszeczkę pomóc. Nie wiem, czy w którymkolwiek odcinku e, to robiłem, czy wam to pokazywałem, jeśli nie znacie tej gry, no ale e, coś takiego oczywiście jest, żeby nie było. Okej, co my tutaj mamy? No w sumie nic nie mamy, bo badania całe poszły, no oczywiście na te wszystkie e, ugo-, udogodnienia sklepy. Ja bym poszedł w kolejki górskie jeszcze. Kolejki dla dzieci też troszkę. Emocjon... O, tak, to dajmy. Łagodne przejażdżki również, bo chyba, chyba na tym też zarabiamy i całkiem nieźle. Resztę myślę, że można po prostu gdzieś tam odstawić na bok, e, przynajmniej póki co. Kurde, a to mi przynosi chyba straty. Hmm. Nie, jest ładnie. Mm, może być. A nie, to nie na to spojrzałem, ale też jest ładnie, okej. <laughs> W każdym razie strat nie ma. To mi wystarczy, jakby nie patrzeć. Dobra. Co jeszcze tutaj mamy? No łódki wiosłowe są. Kiedyś właśnie się z tym bawiłem. Być może dlatego mi tak długo to zajęło, bo chciałem właśnie na tym jakby tutaj się oprzeć, ale no powiedzmy sobie szczerze, to są tylko łódki wiosłowe. Na tym <laughs> zarobić jakoś konkretnie się nie da, to jest takie urozmaicenie raczej. No zatem też właśnie, tak jak wspominałem, męczyłem się z tym straszliwie. Możemy basen wybudować, ale dobra, to sobie odstawimy może na właśnie te dodatki, tam głównie jest to wskazane. Tutaj brakuje nam właśnie takiej chociażby wężowej zjeżdżalni. To sobie możemy gdzieś jeszcze tutaj postawić, może tu obok tego od razu. No będziemy mieli, widzicie, taki komplet, można powiedzieć, a tego wszystkiego. Mm, dobra. Hmm. Jakby to zrobić, jakby to zrobić, żeby jednak też trochę sobie może uprościć pewne rzeczy. No nie wiem, nie wiem. Tutaj od razu zejdziemy. No nie, nie zejdziemy. Tutaj standardowo pójdziemy chyba jednak. Nie będziemy się bawili. Trochę dłuższa przynajmniej będzie ta kolejka, jakieś to też są plusy. Dobra. Okej. O. O, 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 widzicie, bo tutaj nie wszystko jest optymalnie zrobione. Dobra, ja też optymalnie tego nie zrobiłem. Kurczę. Dobra, i widzieliście, no nie było to najlepiej zrobione. No w sumie teraz tak niezbyt estetycznie wygląda, no ale tam nie były to schody w jednym fragmencie, gdzie mogły być. No w sumie sam to tak zrobiłem, no ale dało się jednak to lepiej zrobić. Bardzo mnie to cieszy, że przynajmniej fajnie sobie tutaj to doprowadziłem. Dobra. Goście na mnie wzrastają, bo muszę otworzyć najpierw. Może to coś tutaj zmieni. No wiadomo, to jest taka malutka tam atrakcja, za dużo to nam w tym momencie nie da. No ale zawsze jakieś grosze. Zawsze, zawsze to jest jakaś atrakcja. O, parę osób przybyło.
Dobra, teraz weźmy się może za te, za wyjście, żeby mi tutaj nie pospadali wszyscy goście. O, tu chciałem właśnie jakoś to ładnie połączyć, no ale to mi się nie uda. Szkoda, szkoda. Zawsze, zawsze muszę gdzieś to postawić. I tam, gdzie trzeba. No, trudno. Ojej, oj. Hmm. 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 Teraz się pobawimy naprawdę <laughs> chyba konkretniej. A nie, dobra. Mamy tutaj zejście pięknie. O to chodziło. Już myślałem, że mi będzie właśnie tego brakowało. Kurde, co ja z tym mam? Wszędzie wstawiam te, te klocki, te ścieżki. Dobra, powoli, powoli dojeżdżamy już do tych czterystu pięćdziesięciu. No bardzo powoli. E, jeśli chodzi o fundusze, to myślę, że jednak tutaj to wychodzi nieźle. Oczywiście teraz budowałem, więc troszeczkę straciłem. No, stracić to może nie straciłem, ale no troszeczkę mnie kosztowały te wszystkie inwestycje. Myślę, że tutaj to się spłaci wszystko. No ale nie mam jakiegoś zarobku takiego na czysto jeszcze. No, ale zwiększymy tutaj cenę, może też to coś da. No widzicie, no to jest taka atrakcja, gdzie tylko jedna osoba z niej może korzystać, więc tutaj nawet jeśli zainteresowanie byłoby naprawdę ogromne, to, to i tak na tym zarobić się zbytnio nie da. Kurde, no tutaj mamy straty. Na koniec miesiąca jak to wyjdzie? No minimalnie na plusie, ale bardzo minimalnie, słuchajcie. To mi się tak nie podoba za bardzo. Może jednak dałoby się więcej z tego wyciągnąć. A, jakie tutaj jest zainteresowanie? No takie sobie, takie sobie. Ktoś tutaj z tego korzysta, no ale szału nie ma. A, dobra, to ja w takim razie e, też jakąś kampanię rozkręcę. Może tutaj też coś zmienimy tym. Do tej pory udawało nam się w sumie jakoś tak bez tego e, uporać, ale teraz damy darmowe wejścia. Może nie na tyle tygodni, na dwa tygodnie puścimy. Zobaczymy, czy faktycznie mi się <laughs> zwiększy znacząco liczba gości. <coughs> Tutaj też e, tę ścieżkę zbudowałem, nie, bez sensu, bez sensu tak wcześnie, bo teraz widzicie też ci goście, zamiast korzystać z atrakcji, gdzieś mi tutaj łażą po całym terenie. Do tego nie chcemy, mm, to też dobrze nie wpływa jednak na cały rozwój wydarzeń w moim parku. Dobra, o kurde, no ale się tego porobiło. Do tej pory miałem tylko te jakieś biedne, co, co im jest, pączki z jabłkami, czy nie wiadomo co, nie wiem jak się nazywało, już, już, już wam mówię. Jabłka w tofi, o, tak to się zwie. No a teraz już kebaby mamy, no konkretnie, konkretnie już się zaczyna tutaj dziać. Dobra. Kampania zakończona, no parę osób przybyło, pytanie czy dzięki temu, czy też nie. Dobra, to jest nieistotne, ale mamy, mamy troszeczkę więcej tych gości, można z nich e, te pieniądze chyba jakoś wydobyć. Um, no ale póki co cały czas, no nie, nie rośnie nam jakoś, a też ten zarobek.
No też z ostatniego miesiąca już było to siedemdziesiąt siedem dolców. No powolutku, bardzo powolutku, widzicie, zmierzamy jednak, e, do spełnienia kolejnych celów, do wygrania tej mapki, do wygrania tego scenariusza. A tutaj jak jest? Jest nieźle, jest nieźle. Myślałem, no widzicie, kolejek nie ma, więc myślałem, że to słabo wygląda. No tutaj oczywiście zatrzymano awaryjnie. Sprawdźmy w ogóle, jak wyglądamy z personelem. Jest mechanik i, i czy on jest zadowolony i tak dalej. No w miarę zadowolony jest, ale jest leniwy. No to wyszkolimy go troszeczkę, dobra. Jak mu to zmieniło? Trochę lenistwo mniejsze, dobra, już wyszkolimy do maksa. No to kosztuje mnie w tej chwili, kiedy jeszcze tej kasy jest nie za dużo, no to... No, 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 no niestety. <laughs> To nie jest dobra wtedy sprawa. No ale no to jest konieczne, powiedzmy, żeby on tutaj wszystko robił tak jak trzeba. E, mam jednego mechanika, więc chcę uniknąć też jakichś większych e, problemów, kiedy no więcej tych, tych atrakcji mi się zepsuje. No tak teraz na przykład. Normalnie to wiadomo, z takim lenistwem jakie było, to praktycznie by tutaj nie pracował. No dobra, teraz już to wygląda całkiem zacnie. Co można jeszcze usunąć? Czy czego nie można usunąć i zarobić jakieś groszy? <laughs> Ja już szukam takich... A, o, jeszcze straciliśmy. Ja już szukam naprawdę takich rzeczy, na których można zarobić, a to naprawdę i tak są grosze. Dobra. trzystu dziewiętnastu gości. trzystu dziewiętnastu gości. No trzeba pokombinować tutaj ostrzej. No jednak tutaj już i... To wiadomo, można się tutaj pobawić trochę, można robić nie do końca mądre rzeczy, no ale mimo wszystko to widać, że to jest, yy, powiedzmy ten ostatni scenariusz. Dobra, ja myślę, że jeszcze coś takiego małego, jeśli chodzi o kolejki, wybudujemy. W sumie możemy w tej chwili, jakby nie patrzeć, kiedy już spłaciłem pożyczkę, można się bawić w kredyty. No i dobra, pójdziemy w to. No ale słuchajcie, myślę, że to już koniec tego odcinka. Być może tutaj e, troszeczkę was też zanudziłem, no ale taki ten start wydaje mi się, no, musiał być, może i nie musiał, ale u mnie to tak po prostu wyszło. A zatem zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że będzie naprawdę ciekawie. E, te pożyczki oczywiście zaciągnę, no i spróbuję sobie jakoś poradzić, jakoś kupić te rollercoastery, a wypełnić, spełnić te kolejne cele. Tak więc do zobaczenia, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Cześć!